Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja dzisiaj, troszeczkę inna forma. Z racji tego, że tak strasznie się denerwuję, to pomyślałem, hej, zrobię to inaczej, zrobię to po meczu, tak? Po meczu już nie będę zdenerwowany, będę mógł normalny komentarz dać, normalnie otworzyć paczki, no i tyle. Także zaczynamy, nasz skład znacie, tylko Shane Long wszedł z ostatniej paczki, gdy tam trafiliśmy po tym, jak awansowaliśmy, ogólnie paczki na razie bez szału. No i mamy pierwszego naszego przeciwnika, który ma skład z jednej całej drużyny z Bundesligi. No i zaczynamy już w 16 minucie, przechodzimy sobie do środka, strzał, ale zablokowany i niestety tylko rzut rożny. Kolejna akcja, 25 minuta, przy linii bocznej się bawiłem, przy linii autowej, no myślałem, że tutaj będzie karny, niestety nie było, no ale co się odwlecze, to nie uciecze, gol jest, Mierzejewski pakuje piłkę przy bliższym słupku i jest 1-0, no kompletny błąd przeciwnika, tutaj jeszcze fake shot ładnie wszedł, on się położył, no i ja strzeliłem precyzyjnie. 25 minuta, 35 minuta, przejmujemy piłkę w środku pola, zagranie do Mierzejewskiego, Mierzejewski do Longa, Shane Long przyjmuje tą piłkę, strzela też przy bliskim słupku, jest 2-0. No Shane Long naprawdę to jest dobry gracz, ja już w poprzedniej FIFA go używałem, a w tej też radzi sobie chłopak bez dwóch zdań. 45 minuta, przeciwnik podaje do bramkarza, ja trochę próbuję skrócić tutaj kąt i udało mi się bardzo dobrze wbiec w rytm i strzelić bramkę na 3-0. Kolejna akcja, 66 minuta. Shane Long znowu przy linii bocznej. Shane Long oddaje do Mierzejewskiego, strzela, ale bramkarz broni perfekcyjnie. No tutaj lepszej obrony bramkarz nie mógł sobie wymarzyć. 70 minuta, zagranie górą, główka bardzo dobra do Kalu. Salomon Kalu strzela, ale bramkarz broni fenomenalnie. Ter Stegen ładnie się ustawił. Kolejna akcja, 88 minuta. Alsoma próbuje strzału, ale zablokowany przez obrońcę. No i w sumie to tyle, więcej w meczu się nie wydarzyło. 3-0, skromne, znaczy skromne, 3-0, czy to skromne zwycięstwo, czy nie, to ocencie sami. Jednak 3-0, pierwsze 3 punkty w dziewiątej lidze, no i jedna paczucha za wygranie. Zobaczmy, co w środku. O, goddammit, nic mi się z tego nawet nie przyda do składu. No to nic, to trzeba przejść do kolejnego meczu, a ten mecz to była katorga, naprawdę. Cały klip z tego całe nagranie tego meczu zajmuje dokładnie 31 minut, ponieważ tak cięło, takie lagi były, plus 9 minut szukałem przeciwnika, także tak to wszystko wyglądało, no ale przejdźmy do meczu, a nie do tego, <laughs> jak tu wszystko, cała otoczka była tego, tylko jeszcze na początek pokażę Wam, jak bardzo cięło w tym spotkaniu. To, co widzicie, to nie jest slow motion, ja nie ucinałem tu klipów, tak się grało. Zobaczcie, jak ta akcja powoli idzie. To tak mniej więcej przez całe spotkanie było, chociaż były momenty, gdzie było normalnie. Nie wiem, czy to przeciwnika wina, czy moja, czy nasza wspólna, czy jej. No w każdym razie 23 minuta, spore zamieszanie, wybicie pod nogi Shane'a Longa, a ten już wie, co z taką piłką zrobić.
Tutaj uderzyłem trochę wcześniej, ale zanim załapało to wszystko, to już piłka była w polu karnym i już był dobry strzał, który zamienił Shane Long na bramkę i jest 1-0. 33 minuta. Przeciwnik tym razem wyprowadza akcję. No i wyprowadza ją na tyle dobrze i na tyle dobrze w lagach, że ja tutaj między nogami gdzieś tracę piłkę. Wysunięcie do tego zawodnika, on przyjmuje, strzela. Jeszcze mój zawodnik próbował tak, wiecie, rzucił się klatą, niby on tu będzie bronił, ale niestety nic nie obronił. No i jest 1-1, ale 2 minuty później moja akcja, znowu Shane Long, fake shot do środka, no i boom, petarda. Shane Long naprawdę ma dobre wykończenie, nie wiem, ile ma w grze, ale naprawdę ma dobre. 39 minuta, rzut wolny dla przeciwnika, Cabella będzie to wykonywał. No i zobaczmy, czy on tutaj dobrze uderzy. Uderzy bardzo dobrze, ale w słupek. Musiałem to troszkę zwolnić, bo lag był, kiedy piłka leciała. A tutaj mamy 44 minutę, podanie do Mierzejewskiego. Przeciwnik wybija, ale pomylił się. Przejmujemy tą piłkę, Mierzejewski przejmuje, strzela, ale sporo zamieszania, no i przeciwnika ratuje obrońca. 65 minuta, rzut wolny. No i zamienimy sobie na Alsomę. Alsoma ma te wolne, nawet, nawet dobre. 30 metrów, 29, strzał i bramkarz fatalnie się zachowuje. I na szczęście jest 3-1. Kolejna akcja, 76 minuta, znowu fake shot. Te fake shoty jakby wchodzą w przeciwników, chyba że to akurat w tego wchodziły bardzo dobrze. 4-1. A tutaj mamy po prostu jakby 2 metry tylko bliżej do bramki, ale odległość podobna, no i kąt bardzo podobny. No i Alsoma wykorzystuje 2 na 2 rzuty wolne, fenomenalny gracz i mamy 5-1. No i tyle w sumie, nic więcej się w meczu nie wydarzyło. Shane Long, man of the match. No naprawdę frustrujące spotkanie, bo lagowało. No i otwieramy dwie paczki. W pierwszej paczce Griezmann na paczce, a czy będzie w paczce? Chciałbym, ale jest nieświecący gracz. No dobra, to skoro na tej jest nieświecący gracz, to na następnej musi być już ktoś świecący, ktoś dobry i zobaczmy, kto będzie w tej paczce i nic. Swoją drogą pewnie zauważyliście, że jest mniej końców o prawie 200 tysięcy niż w poprzednim odcinku. Tak, jest to dlatego, że otworzyłem paczki specjalne chyba za 35 tysięcy. No i tutaj macie na przykład przykład, że trafiłem Informakonę. Jeżeli chcecie tych zawodników, których tutaj widzicie na liście transferowej, żebym dodał do składu jakiegokolwiek z tego zawodnika, piszcie w komentarzach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiem, że pewnie sporo z Was będzie na nie, no ale zobaczymy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.